Siema. Dzisiaj poradnik, y, jak grać w Lola i pokażę wam y, w Paincie, y, jak grać supportem. Y, to narysujmy szybko mapę. Dobra. Kurwa, jakaś ten. Za, z ten tego, no wiecie. Dobra. Kredka. Dobra, tu są spawny. Nexus. Nexus. Towerek, towerek. Inhibitorki muszą być. Tu gdzieś jest tower. Dobre, dobre. Mhm. Tu, tu i tu. No i towerki. Dobra, linie szybko has been y, linio, y, malowane. Tak o. Kurwa, ten botlane. Dobra, jeszcze raz. Coś nie wyszło. Widzowie, to, to tak nie powinno być. Dobra, ten inhibitor był po prostu źle postawiony. Widzieliście to. Dobra. Kurwa, no to jest za blisko. Dobra, bo zmazujemy. Y, inhibitor, towerek. Dobra, y, wieża, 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 wieża. Dobra. Oj, przepraszam. Dobra. Tu rzeczka se płynie. Y, o i o. Dobra, dobra. Patrzcie, jak się gra na supporcie. To jest twój A D carry. Najlepszy na świecie. Y, a ty uznajmy, że grasz sobie y, Lux. Tak o. Tutaj sto-, stoi sobie o Luxia. No i patrzcie. Y, to ogólnie supportem gra się bardzo banalnie. Y, najłatwiejsza pozycja w całej gierce. No dobra, ten tutaj frajer ciągle strzela do nich. Y, jak maloła, to ty po prostu podchodzisz i kradniesz z kół. Łatwo, łatwo. No i tak się gra supportem. Co mogę więcej powiedzieć?
No. Dobra, to y, nauczę was grać Lux. Bo nie wiem, co więcej mówić, jak grać supportem. No to patrzcie, y, jak macie szósty level i chcecie szybko zabić y, przeciwnika, to robicie tak. Używacie Q, Q, potem E, potem R, no i macie kilka, wiadomo. A twój A D carry może ssać ci pałę, bo A D carry jest do cipy i niepotrzebu- niepotrzebny jest w tej gierce w ogóle. Tak. No i, no i kurwa tak kradniesz ciągle. Potem y, ten frajer ma staty zero, y, dziesięć, y, dwadzieścia. Ty masz staty dwadzieścia, y, zero, y, czterdzieści, bo pomagasz wszystkim. On się na ciebie wkurwia, y, potem cię reportuje, a ty go reportujesz za feedowanie. No i tyle, prosta piła. No, to tak się gra supportem. Y, dziękuję za oglądanie. Y, miłej, miłych, y, miłych, co może być miłe? Y, miłego wypoczynku, elo.